Stan wojenny na obszarze całego kraju.
Ja wnoszę to za, za zdrowie pana generała.
Как это, как, как это возможно?
Podpisze akt traktatu lizbońskiego.
This is, this is uh, really.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. To program, który istnieje tylko dzięki Państwu i Państwa pomocy. Dlatego bardzo proszę Państwa, nie zapominajcie o, o lajkowaniu, komentowaniu, udostępnianiu moich materiałów i przede wszystkim o subskrybowaniu, żebym mógł docierać do jak największej ludzi, ilości ludzi ze swoimi treściami. Ten program istnieje tylko dzięki Państwu, dlatego jeśli chcielibyście Państwo wesprzeć mnie i poprzeć to, co robię, to jak patrzę władzy na ręce i to, co mówię, to w opisie filmu znajdziecie Państwo numer rachunku bankowego, linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a, a także mój portfel kryptowalut. Za każdą formę współpracy i wsparcia będę głęboko wdzięczny. O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak zwykle w sobotę zapraszam na cykl pytań i odpowiedzi. Dzisiaj pan szowinista męski przysłał więcej pytań i zaznacza, to są pytania na kolejny tydzień. Wklejam tu, bo nie ma nowego miejsca do wklejania pytań, no bo cenzura zaczyna szaleć, panie szowinisto. I jak wie pan, wezmą i usuną te pytania do wrażego Szymowskiego, to nic nie pozostanie, a tylko pana, niech pan zwróci uwagę, YouTube zachował, także trzeba tutaj na pana jakąś szczególną uwagę zwrócić, bo jak wszystkich, wszystkich innych YouTube kasuje, a pana zostawia, to znaczy, że jakaś tu spiskowa teoria jest, panie szowinisto, ale ja już pana polubiłem, więc a zaraz o, zaczynam od pana, jak zwykle. Czy przez najbliższe dwa lata bezpieczniacy będą próbować przekupić Sławomira Mentzena stanowiskami, czy raczej skoncentrują się na zbieraniu haków? Ja myślę, że jedno i drugie jest potrzebne, <clears throat> że to będzie działać zasada kija i marchewki, że jak ty tutaj będziesz domykał system i współpracował przy budowaniu, Pols- umacnianiu Polski na fundamentach okrągłego stołu, czyli wejdziesz tam w jakąś koalicję z PiSem, to my ci tu zrobimy dobrze, a jak się będziesz buntował, to ci zrobimy źle, na przykład tam wyciągniemy sprawę twojego brata albo kolegę Wiplera wsadzimy do kryminału albo coś tam jeszcze, bo niech pan nie zapomni, że bezpieka to jest taka instytucja, która robi plany, tak jak ruscy szachiści, na dwa, trzy kroki do przodu, czyli muszą mieć scenariusze alternatywne na kilka kroków do przodu na, i na kilka lat do przodu. I oni widzą, że PiS powoli jest w rozsypce. Jeżeli by się teraz tak stało, że Tusk, że Donald Trump jednak położy laskę na Europie i odda Europę we władanie Niemcom, no to taka partia jak PiS będzie niepotrzebna, ale trzeba będzie też jakoś zagospodarować jej wyborców i tutaj Konfederacja jest potrzebna. Druga kwestia jest taka, że proszę pana, PiS istnieje, fundamentem głównym spinającym PiS jest Kaczyński, a jeżeli by Kaczyński umarł albo ciężko się pochorował, no to już jest facet przecież, który ma ponad siedemdziesiąt lat, to wtedy, to wtedy PiS zacznie się sypać. No i bezpieka będzie musiała mieć kontrolę nad jakąś, nad jakąś formacją, która będzie nadal kanalizować ten elektorat patriotyczny pod egidą bezpieki, żeby przypadkiem elektorat patriotyczny nie stał się niezależny i nie poszedł w stronę przywódców pokroju Grzegorza Brauna. Także bezpieka tutaj na pewno będzie nad tym czuwać i na pewno będzie jakoś próbować rozgrywać Sławomira Mentzena. Dwa. Czy gdyby Andrzej Duda pozostał całkowicie wierny Jarosławowi Kaczyńskiemu, to po dwóch minionych kadencjach mielibyśmy już zakończoną jakąkolwiek reformę sądownictwa? Myślę, że nie, dlatego że poza jakąś tam całkowitą lojalnością Kaczyńskiemu, to w PiSie takich ludzi nie brakuje, którzy świata nie widzą za Kaczyńskim i są jego fanatycznymi wyznawcami, nie przyjmują w ogóle żadnego innego argumentu, to poza tym takim oddaniem całkowitym wiernopoddańczym, to trzeba jeszcze mieć jakąś wizję nowego sądownictwa, wizję Polski, umiejętności organizacyjne, żeby to zrobić, kadry, et cetera, et cetera. A ani Kaczyński, ani Duda tego nie mieli, więc nie bardzo wiem, dlaczego pan sądzi, że mielibyśmy reformę sądownictwa zakończoną. Tutaj też trzeba spojrzeć na to, że sądownictwo się bardzo silnie broni przeciwko wszelkim formom reform, zwłaszcza tym, które by to środowisko sądownicze odubeczyły, bo przecież my mamy sądownictwo, które jest dziedzictwem sądownictwa budowanego jeszcze osiemdziesiąt lat temu przez towarzysza Stalina. Ja zresztą książkę o tym będę chciał wydać pod koniec tego roku, to Państwo dostaniecie wiedzę właśnie, która, która potwierdza to, co mówię. I tyle, wie pan. Natomiast jest pytanie w ogóle, panie szowinisto, czy reforma sądownictwa co do zasady ma sens? Moim zdaniem nie, bo to już jest tak zadżumiony obszar, że jego się już nie da naprawić, jego trzeba po prostu zbudować od nowa i zamiast, zamiast reformować coś, co nie jest reformowalne, to trzeba było to zbudować od nowa, tylko żadna partia polityczna nie jest, nie jest zainteresowana budowaniem sądownictwa od nowa, bo obie główne partie polityczne, czyli Platforma i PiS, są zainteresowane tym, żeby mieć kontrolę nad sędziami, żeby można było decyzji wyrokiem niezawisłego sądu, prawda, sterować tam z gabinetu telefonicznego, czy na ulicy Nowogrodzkiej, czy tam w siedzibie Platformy Obywatelskiej. I o to chodzi. Natomiast jak się robi, jak się buduje sądownictwo od nowa, to pokazał chociażby przykład niemiecki. Nie wiem, czy pan wie, że jak kanclerz Kohl doprowadził do zjednoczenia Niemiec, to weszła w życie ustawa, który, taki pakiet ustaw tam zlikwidowano Stasi między innymi, ale też wprowadzono ustawę, na podstawie której wszystkich sędziów i wszystkich prokuratorów przeniesiono w stan spoczynku. Przeniesiono ich na emerytury po prostu. Państwo im tam płaci jakieś emerytury, oni sobie poszli czy w biznes, czy część została tam yy, już w ogóle na tych niskich emeryturach i nic nie robi, bo doszedł do wniosku kanclerz Kohl, że Koszty finansowe, jakie poniesie niemieckie państwo wskutek przeniesienia iluś tam tysięcy ludzi na emerytury, nawet przedwczesne, jest znacznie mniejszy niż koszt społeczny, tam moralny, polityczny wydawania przez nich wyroków jeszcze w myśl prawa komunistycznego. I to samo można zrobić w Polsce. No ja uważam, że trzeba w Polsce wszystkich sędziów i prokuratorów po prostu przenieść w stan spoczynku. Ich, o, oni oczywiście będą mówić, że oni są z mocy konstytucji nieusuwalni, więc trzeba ich nie usunąć, tylko odsunąć. Tutaj się trzeba w taką kazuistykę trochę, trochę pobawić i, w ich i na tej podstawie budować nowy wymiar sprawiedliwości. No na przykład trzeba byłoby taki przepis wprowadzić, że sędzią, niezawisłym sędzią może zostać tylko ktoś, kto piętnaście lat wcześniej wykonywał dowolny zawód prawniczy, czyli był albo komornikiem, albo prokuratorem, albo adwokatem, albo tam radcą prawnym, żeby sędziami nie zostawali młodzi ludzie z przypadku, którzy zupełnie nie znają życia, ani, ani przepisów, ani, <clears throat> ani niczego. Także, także te wszystkie próby reformy to była hucpa. Trzy. Czy na podstawie drobnych informacji dochodzi pan od czasu do czasu do wniosku, że bezpieka podsłuchała pana w konkretnej sprawie? No, bezpieka mnie podsłuchiwała w wielu sprawach. Ja zresztą nawet pozdrawiałem często przez telefon tych, którzy mnie, tych, którzy mnie podsłuchiwali. Zresztą nawet już tak, kiedyś to tak bezczelnie mnie już podsłuchiwali, że jak wziąłem słuchawkę i chciałem zadzwonić do kogoś, to odezwał się po drugiej stronie męski głos, więc ja po prostu poprosiłem, żeby tam pana generała, bo chyba Bondaryk był wtedy szefem A B W, pozdrowić i się rozłączyłem i tyle. Także no to niestety żyjemy w kraju zamienianym powoli w dom wariatów, w związku z czym trzeba się liczyć z tym, że, że telefon można mieć na bieżąco na podsłuchu i w związku z tym przyjąć zasadę, że telefon służy do umawiania spotkań i nie rozmawiać o sprawach ważnych, a jeżeli już musimy rozmawiać o sprawach ważnych, to trzeba rozmawiać przez komunikatory, na przykład przez Telegram albo przez Trimę, albo przez jakiś tam jeszcze inny. Co dzieje się z wałem Tuska? Czy wykopano chociaż wilcze doły? No wie pan, wał Tuska jest taki sam jak wszystkie inne pomysły Tuska, czyli się po prostu nie, nie spełnił, nie powiodło się. Skończyło się to niepowodzeniem, jak wszystko u Tuska. Jest taki dowcip, proszę pana, nawet panie szowinisto, który pokazuje nieudolność Tuska. Jak to umarł Tusk i dostał się po śmierci do piekła. I diabeł mówi, słuchaj Tusku, masz trzy szanse, żeby wyjść z piekła. Zrób nam tutaj w piekle autostrady. No to Tusku buduje, buduje, buduje. Diabeł przychodzi po roku na kontrolę i mówi, Tusku, coś ty tu wybudował, przecież tu kawałka drogi nie ma, drogowskazów nie ma i asfalt się sypie. No wybaczcie chłopaki, tak czasem bywa, że nie wychodzi. No dobrze, mówi diabeł, masz drugą szansę. Zrób nam tu w piekle internet. Tusku robi, robi, uwija się. Diabeł po roku przychodzi na kontrolę i mówi, coś ty tu zrobił. Przecież tu się nie da maila wysłać, łączności nie ma, nic nie działa. No wybaczcie chłopaki, tak czasem bywa, że nie wychodzi. No to diabeł się zdenerwował i mówi, dobra, masz ostatnią szansę. Musisz dać rozkosz cielesną pięknej kobiecie, którą ci przyprowadzę. No to Tusku zaciera rączki, mówi, że no teraz wyjdzie z piekła, jeszcze sobie trochę p***a, to jeszcze i przyjemności będzie.
A diabeł mu przyprowadza Biedronia. I Tusk się pyta, kogoś ty mi przyprowadził, miała być piękna kobieta. No wybacz Tusku, tak czasem bywa, że nie wychodzi. Także Tuskowi w niczym nie wychodzi, wie pan, ani w autostradach, ani w Nowych Ładach, ani w niczym innym. Pięć. Czy przed wyborami do Sejmu za dwa lata prawica powinna położyć szczególny akcent na sprawę wolnego rynku? Czy w tych wyborach Magdalenka i Eskimosi nie narzucili nam tematów dyżurnych, przez które kwestia wolnego rynku nie trafiła do obywateli? Wie pan, no mnie się wydaje, że o wolnym rynku to można mówić do obywateli, którzy osiągnęli pewien poziom intelektualny i to jest poziom intelektualny zdecydowanie przekraczający poziom tak zwanego przeciętnego wyborcy. Także, także wydaje mi się, że przeciętny wyborca nie rozumie, co to jest wolny rynek i, i zupełnie to do niego nie trafi. Do przeciętnego wyborcy to trzeba mówić, wie pan, o pięćset plusach, o L G B T-ach, o rzeczach takich odwołujących się do trochę niższych instynktów. Czy film o wiadomej donosicielskiej instytucji wystarczy, żeby ją zneutralizować? No pewnie, że nie, wie pan. Ja nie mam cienia wątpliwości, że nic z tego mojego filmu nie wyniknie, poza tym, że pan i jeszcze ileś tam tysięcy ludzi ten film obejrzał. Także tu może pan być spokojny, panie szowinisto, jak to zwykle w Polsce, nic z tego nie wyniknie. siedem. Kiedy już Donald Trump doprowadzi do uzdrowienia gospodarki amerykańskiej, to czy zaniknie problem z konkurencją ze strony Chin? No myślę, że nie, bo Chiny jako mocarstwo będą zawsze konkurować z Amerykanami, będą konkurować choćby niskimi cenami. Także nie, nie, to myślę, że myślę, że w tej, z tej rywalizacji Ameryka może, ale nie musi wyjść jako zwycięzca i zachować pozycję światowego hegemona. Natomiast gospodarki chińskiej to Trump na pewno nie zniszczy, to niech pan będzie co do tego spokojny. osiem. Czy wypowie pan po cichu przekleństwo podczas wrzucania karteczki do tej urny, co przypomina szklany nocnik? Nie, a po co? Ja nie mam zwyczaju przeklinać, wie pan, to, to zupełnie jakiś absurdalny pomysł. No ja pójdę zagłosować przeciwko temu, no bo nie mam innego wyjścia. Polski patriota w tej sytuacji no nie może zrobić nic innego, także, także takie będą moje refleksje. Emilia Dobczyk. Dlaczego nie było pana dwudziestego ósmego maja pod Ministerstwem Edukacji Narodowej? Chciałam się z panem spotkać i wypatrywałem pa-, wypatrywałam pana w gronie innych patriotów i pana nie znalazłam. Dlaczego w takim miejscu nie było Leszka Szymowskiego? Wie pani co, no to może rzeczywiście o mnie źle świadczy, natomiast ja unikam łażenia na jakieś wszystkie protesty, demonstracje z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że ja się źle czuję w tłumie. Po drugie dlatego, że z tych protestów nic nie wynika. Więc po trzecie, no ja też mam miliard innych rzeczy, którymi muszę się zajmować. Także, także no proszę mnie zrozumieć, jeżeli pani tutaj może, to proszę, proszę tutaj o, o wyrozumiałość. Krystian czternaście dziewięćdziesiąt sześć. Co pan sądzi o ataku Oneta na Nawrockiego? Czy te teksty dziennikarskie spełniały pańskim zdaniem kryteria rzetelności dziennikarskiej? Wie pan, no nie sądzę.
<clears throat> To wyglądało mi na taką jatkę zorganizowaną w ostatni dzień przed wyborami, żeby tam opluć jednego z kandydatów. To, to towarzystwo zresztą, które napisało te artykuły, no to jest znane z podwójnego, z podwójnych standardów, ale niech pan zwróci uwagę jeszcze na jedną rzecz, no, że Onet, czyli Axel Springer, der Onet nazywany, no to jest własnością koncernu niemieckiego, a tutaj a kontrkandydatem dla opluwanego przez nich Nawrockiego jest właśnie kandydat niemiecki, czyli oni albo świadomie, albo nieświadomie dali się zaangażować w niemiecką grę de facto przeciwko polskiej racji stanu. Tak to bardzo źle świadczy o tych dziennikarzach. Ja szczerze powiedziawszy jestem zwolennikiem tego, żeby kontrolować władzę i to władzę z jednej i z drugiej strony. Zresztą poznaliście mnie Państwo już tutaj na tyle dobrze, żeby wiedzieć, że ja przyglądam się i opozycji, i władzy, niezależnie od tego, kto jest w opozycji, kto jest w władzy, i moje sympatie polityczne nic tego nie mają na to wpływu. Przecież potrafię źle mówić też o Wiplerze na przykład, który rozwala Konfederację. Ja bym czegoś takiego, szczerze mówiąc, nie zrobił. Anna Twardowska, czy podjął pan już decyzję co do startu w wyborach? No nie, jeszcze nie podjąłem. Słucham na razie tego wszystkiego i czytam to, co Państwo mi tutaj przysyłacie. Bardzo jest mi miło za te wszystkie miłe komentarze, za te wszystkie takie słowa wsparcia. To bardzo dużo mi dało <laughs> pięknych emocji. Bardzo mnie to utwierdziło w przekonaniu, że to, co robię, ma sens i jest słuszne. Jeszcze nie podjąłem ze wszystkimi, wszystkie argumenty za i przeciw i ze strony rodziny i czytelników, i przyjaciół, i, i partnerów biznesowych. Słucham i będę musiał jakąś decyzję podjąć, a jak podejmę, to się na pewno Państwo o tym, o tym dowiecie. Rafał X dwadzieścia dziewięć. Wojciech Sumliński nazywa Donalda Tuska niemieckim agentem. Czy podpisałby się pan pod taką tezą? No wie pan, oczywiście, tylko jest pytanie, jak my rozumiemy słowo agent, bo u nas się przyjęło wskutek tej gorączki lustracyjnej w ostatnich trzydziestu latach określać słowem agent tych, którzy są, tych, którzy, prawda, byli agentami, czyli kapusiami, czyli ucholami i donosili na swoich kolegów. Czy Donald Tusk coś takiego robił? Tego nie wiemy, bo jego akta, wszystkie te dokumenty na jego temat przejęła B N D. Natomiast ja bym tutaj postawił troszeczkę inną definicję, to znaczy nie agent, tylko agent wpływu. A agent wpływu to jest taki człowiek, który na polecenie swoich mocodawców wykonuje zadania korzystne dla nich w strukturach państwa, w którym się znajduje, prawda? Czyli Tusk jako niemiecki agent wpływu realizuje politykę niemiecką korzystną dla Niemiec w Polsce. I tu zdecydowanie bym się podpisał pod tezą kolegi Wojciecha Sumlińskiego. I po czym to widać? No widać to po tym chociażby, że Tusku popiera wszystkie inicjatywy, które służą Niemcom, a są wbrew polskiemu interesowi, wbrew polskiej racji stanu, wbrew polskiej niepodległości, prawda? Wszystkie te zielone łady, Oddawanie kolejnych atrybutów suwerenności na rzecz Komisji Europejskiej, czyli na rzecz Niemiec, no to jest właśnie polityka Tuska, prawda? Wykańczanie gospodarcze polskich firm po to, żeby zlikwidować konkurencję niemieckim firmom, no to jest robota Tuska, także tu zdecydowanie bym się podpisał pod taką, pod taką tezą. Andrzej czterdzieści dziewięć. Jak pan skomentuje wynik wyborów w Rumunii i czy spodziewa się pan u nas powtórzenia scenariusza rumuńskiego? Wie pan, no ja odpowiem panu tym kawałem, jaki ostatnio słyszałem w Warszawie. Czy w Polsce będzie miał miejsce wariant rumuński? <laughs> Odpowiedź to zależy od tego, kto wygra wybory, prawda? Wariant rumuński będzie przygotowany na wypadek, gdyby wygrał kandydat odmienny od jedynie słusznego, a jedynie słusznym kandydatem jest Rafał Trzaskowski, czyli dupiarz, prawda? Bo to jest człowiek, który reprezentuje tam Sorosza, Rothschildów, Rockefellerów i całą to, całe to towarzystwo, prawda, tą śmietankę finansowo-masońską świata. Więc gdyby się okazało, że on wyborów, że on wybory przegra, no to może zostać uruchomiony wariant rumuński i niezawiśli sędziowie mogą dojść do wniosku, unieważnić wybór Karola Nawrockiego. A przypomnijmy, że wpływ organizacji Sorosza na niezawisłych sędziów jest ogromny, co nawiasem mówiąc jest kolejnym dowodem na to, że tego systemu sądownictwa nie da się już leczyć, tylko trzeba go zbudować od nowa. Natomiast niech pan zwróci uwagę, co się stało po wyborach w Rumunii. Otóż nowy prezydent Rumunii, nie dalej niż wczoraj, zapowiedział poparcie paktu imigracyjnego. Uzna-, udzielił takiej wypowiedzi dla mediów, że przecież Unia Europejska to jest układ wzajemnych korzyści i zobowiązań i jeżeli mamy korzyści, to nie możemy rezygnować ze zobowiązań. I niech pan zwróci uwagę, że zrobił to już po tym, jak został ogłoszony prezydentem, już nie można mu cofnąć mandatu, prawda? I ja się tu spodziewam tego samego. To znaczy, jak dupiarz by, nie daj Boże, wygrał wybory prezydenckie, to też już potem jako prezydent ogłosi, że Polska będzie uczestniczyć w pakcie migracyjnym. Także spodziewam się, że nastąpi to samo, co w Rumunii. Także, także dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Zapraszam do zadawania mi pytań, na które w odpowiedzi sobie Państwo usłyszycie w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.